To jest rodzima północnoamerykańska roślina, która zawiera trzykrotnie więcej białka niż ziemniaki. Jest wieloletnią rośliną strączkową wiążącą azot, która przez tysiące lat stanowiła podstawę wyżywienia całych rdzennych narodów. Roślina tak niezawodna, że utrzymała przy życiu pierwszych angielskich kolonistów podczas zim, które w innym przypadku byłyby dla nich śmiertelne. A mimo to dzisiejsze nowoczesne rolnictwo całkowicie ją porzuciło. Nie finansują badań nad nią, nie rozwijają sprzętu do jej zbioru, nie uczą rolników, jak ją uprawiać. Została pogrzebana tak dokładnie, że większość ludzi nigdy o niej nie słyszała. I to pomimo faktu, że rośnie dziko w każdym stanie na wschód od Gór Skalistych. Ta roślina produkuje bulwy bogate w białko bez nawozów. Przetrwa susze, które zabijają pszenicę i kukurydzę. Poprawia glebę podczas wzrostu. Wraca rok po roku bez ponownego sadzenia i właśnie dlatego nigdy nie pozwolą jej konkurować z tym, co sami kontrolują. To jest historia bulwy proteinowej, która karmiła narody przez tysiąclecia, a którą przemysłowe rolnictwo wymazało z pamięci ludzkości. Kiedy archeolodzy badają systemy żywnościowe sprzed kontaktu z Europejczykami w całej wschodniej Ameryce Północnej, jedna roślina pojawia się raz za razem w zapisach historycznych, od Wielkich Jezior po Zatokę Meksykańską, od Atlantyku po Wielkie Równiny. Lud Wampanoag nazywał ją Hopnis. Irokezowie używali jej tak intensywnie, że francuscy koloniści w XVII wieku zapisali całą plemienną dywizję jako lud ziemniaczany, z ilustracjami pokazującymi te bulwy jako ich definiującą uprawę. Lakota, Siuksowie, Czirokezi, Menomini, Potawatomi, Meskwaki i Chippewa. Wszyscy ją uprawiali. Piekli ją nad ogniem, gotowali w gulaszach, smażyli na niedźwiedzim tłuszczu, kroili w cienkie plastry i suszyli na słońcu do przechowywania zimowego. Mielili suszone plastry na mąkę do chleba, który przetrwał najsurowsze zimy. To nie było jedzenie uzupełniające. To była podstawa wyżywienia. Dowody archeologiczne pokazują, że rdzenni mieszkańcy zarządzali całymi krajobrazami poprzez kontrolowane wypalanie, strategiczne przesadzanie i selektywne zbiory. To była wyrafinowana wiedza rolnicza działająca w systemach, których Europejczycy nie potrafili rozpoznać jako rolnictwo, ponieważ nie wyglądały jak europejskie pola. Roślina to Apios Americana, amerykański orzech ziemny. Kiedy angielscy koloniści przybyli do Massachusetts w 1620 roku, głodujący i nieprzygotowani, ta roślina uratowała im życie. Pielgrzymi umierali, ich europejskie uprawy zawiodły w amerykańskiej glebie, ich zwierzęta gospodarskie padły, nie mieli pojęcia, jak przetrwać zimę w Nowej Anglii. Wampanoagowie pokazali im orzech ziemny. Kolonialne zapisy wyraźnie przypisują orzechom ziemnym i innym rzeczom, które kraj oferował, utrzymanie ich przy życiu przez te pierwsze brutalne lata.
Ta uczta żniwna w 1621 roku prawie na pewno zawierała bulwy orzecha ziemnego obok dziczyzny i dzikiego ptactwa. Koloniści przeżyli dzięki rdzennej wiedzy rolniczej. Zawdzięczali swoje życie roślinom takim jak orzech ziemny i ludziom, którzy nauczyli, jak ją znajdować, zbierać i przygotowywać. A potem spędzili następne 300 lat systematycznie demontując tę wiedzę i zastępując ją europejskimi uprawami, które wymagały więcej pracy, więcej karczowania lasów i więcej kontroli. Orzech ziemny nie zniknął, ponieważ zawiódł. Zniknął, ponieważ odniósł sukces poza systemem, który budowali. Apios Americana to wieloletnia roślina strączkowa o pędach długości od 3 do 5 metrów, wspinająca się przez tereny podmokłe i brzegi strumieni od południowej Kanady po Florydę i na zachód do Dakoty i Colorado. Jadalnymi częściami są bulwy, które tworzą się wzdłuż podziemnych kłączy w łańcuchach, jak koraliki na sznurku. Przy nawet podstawowej uprawie dojrzała roślina może wyprodukować ponad 2 kg bulw w sezonie. Te bulwy zawierają od 11 do 20% białka w suchej masie. To 2 do 3 razy więcej białka niż w ziemniakach. Zawierają wszystkie niezbędne aminokwasy, pełnowartościowe białko, co jest rzadkością w roślinach korzeniowych. Są bogate w żelazo, wapń, magnez, złożone węglowodany i błonnik pokarmowy. Roślina korzeniowa, która jednocześnie jest źródłem białka. Wieloletnia roślina nadająca się do zimowego przechowywania, która sama wiąże azot i poprawia żyzność gleby podczas wzrostu. Z perspektywy systemu żywnościowego to powinno być rewolucyjne. Odporna na klimat rodzima uprawa o doskonałej wartości odżywczej, która nie wymaga nawozów, nie wymaga pestycydów i przetrwa warunki, które zabiłyby uprawy komercyjne. Ale nowoczesne rolnictwo spojrzało na orzech ziemny i zobaczyło zagrożenie ukryte pod postacią uprawy. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, dlaczego niektóre uprawy otrzymują miliardy na badania, podczas gdy inne, nawet te o lepszej wartości odżywczej, są całkowicie ignorowane? Napiszcie swoją odpowiedź w komentarzach. Jeśli tego typu tłumiona historia żywności Was porusza, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał Utracona Wiedza Natury. Więcej upraw, które zagrażają systemowi, nadchodzi i będziecie chcieli zobaczyć, co zostanie odkryte jako następne. Orzech ziemny jest wieloletni. To oznacza, że nie pasuje do rocznych cykli sadzenia. Rolników nie można zmusić do kupowania nowych nasion każdej wiosny. Roślina zakorzenia się raz i produkuje przez lata te lata. Bulwy tworzą się wzdłuż rozprzestrzeniających się kłączy, które mogą rozciągać się na ponad metr od pierwotnej łodygi. Nie grupują się schludnie jak ziemniaki. Standardowe kombajny do ziemniaków, wielomilionowe maszyny zaprojektowane dla scentralizowanych, jednolitych bulw, nie radzą sobie z rozproszonym, sznurkowym wzorem wzrostu.
Sprzęt rozrywa glebę, uszkadza cienką skórkę bulw i pozostawia połowę zbiorów w ziemi. Ręczne zbiory mogą odzyskać większość bulw, ale wymagają od 40 do 60 godzin pracy na hektar. W skali towarowej jest to ekonomicznie niemożliwe przy konkurowaniu z zmechanizowanymi operacjami ziemniaczanymi. A orzech ziemny to pnącze. Chce wspinać się na wysokość od 3 do 5 metrów. Produkcja komercyjna wymagałaby systemów treliażowych, słupków, drutów, pracy instalacyjnej i konserwacji kosztującej tysiące dolarów za hektar. Ten koszt jest akceptowalny dla winorośli sprzedawanej w cenach premium, ale dla rośliny skrobiowej konkurującej z tanimi ziemniakami i kukurydzą liczby się nie zgadzają. Więc w latach 80. USDA i Louisiana State University postanowiły ją udomowić. Uruchomili poważny program hodowlany. Zebrali dziką pulę genetyczną z całych wschodnich Stanów Zjednoczonych. Selekcjonowali pod kątem większych bulw, bardziej skoncentrowanego wzrostu, lepszego grupowania i wyższych plonów. Zidentyfikowali obiecujące linie. Niektóre produkowały bulwy zbliżające się do 2,5 kg na roślinę. Udokumentowali dane o plonach pokazujące, że orzech ziemny może produkować od 4000 do 6000 funtów wysokobiałkowych bulw z akra przy minimalnych nakładach. Porównajcie to z ziemniakami, które średnio dają 3500 funtów z akra i wymagają intensywnego zarządzania nawozami, pestycydami i nawadnianiem. Orzech ziemny przewyższał ziemniaki pod względem odżywczym i agronomicznym przy ułamku nakładów. A potem, w połowie lat 90. finansowanie się skończyło. Program został zamknięty. Żadna duża firma nasienna nie przejęła badań. Żadna korporacja rolnicza nie przeskalowała go do produkcji komercyjnej. Badania zatrzymały się nie dlatego, że orzech ziemny zawiódł. Zatrzymały się, ponieważ orzech ziemny odniósł sukces w sposób, który uczynił go bezwartościowym dla ludzi kontrolujących rolnictwo. Powiedzmy wprost, co sprawia, że orzech ziemny jest niesprzedawalny w obecnym systemie. Nie można go opatentować. Apios Americana jest uprawiany od tysięcy lat. Znajduje się w domenie publicznej. Nie ma własności intelektualnej do ochrony, nie ma modyfikacji genetycznej do licencjonowania, nie ma zastrzeżonej odmiany do sprzedaży z marżą. Nie można sprzedawać dla niego herbicydów. Orzech ziemny jest rośliną strączkową wiążącą azot. Naturalnie wypiera większość chwastów, nie ma rynku herbicydów do zdobycia. Nie można sprzedawać dla niego nawozów. Sam wiąże azot z powietrza, rośnie na ubogich, podmokłych glebach, gdzie inne uprawy zawodzą. Nie ma zależności od nawozów do eksploatacji. Nie można sprzedawać specjalistycznego sprzętu. Standardowe kombajny nie działają. To oznacza brak lukratywnych kontraktów na maszyny, brak corocznych ulepszeń sprzętu, brak sieci dealerów pobierających prowizje.
Nie można stworzyć zależności od nasion. Rolnicy mogą zachować bulwy i sadzić je w nieskończoność. Każda bulwa jest nasieniem. Nie ma heterozji do utraty. Nie ma genów terminator do wymuszania. Nie ma corocznych zakupów nasion do wyciągania zysków. Nie można zbudować modelu zysku wokół rośliny, która was nie potrzebuje. I właśnie dlatego orzech ziemny musiał zostać pogrzebany. Nie zakazany wprost, to byłoby zbyt oczywiste. Po prostu cicho pozbawiony finansowania, ignorowany, usunięty z programów doradztwa rolniczego, wykluczony z programów uniwersyteckich, wymazany ze świadomości żywieniowej tak dokładnie, że nawet ludzie mieszkający tam, gdzie rośnie dziko, nigdy o nim nie słyszeli. Ale jest coś, czego nie mogli wymazać. Sama roślina. Pomimo porzucenia przez nowoczesne rolnictwo, pomimo zerowego finansowania badań, pomimo całkowitego braku infrastruktury komercyjnej, orzech ziemny wciąż rośnie. Wciąż produkuje bulwy każdej jesieni. Wciąż wiąże azot i poprawia glebę. Wciąż oferuje tę samą wartość odżywczą, która przez tysiące lat utrzymywała przy życiu Wampanoagów, Irokezów, Lakotów i Czirokezów. Rośnie dziko wzdłuż strumieni w każdym stanie od Maine po Florydę, od wybrzeża Atlantyku po Dakotę. Nie potrzebuje nowoczesnego rolnictwa. Nigdy nie potrzebował. I to jest właśnie zagrożenie. Jedyne miejsce, gdzie orzech ziemny był uprawiany jako prawdziwa uprawa komercyjna przez dłuższy czas, nie znajduje się w Ameryce Północnej, gdzie jest rośliną rodzimą. Jest w Japonii. Orzech ziemny został wprowadzony do Japonii pod koniec XIX lub na początku XX wieku, prawdopodobnie jako roślina ozdobna. I japońscy rolnicy zrobili to, czego amerykański agrobiznes odmówił. Potraktowali go jako żywność. Dziś Apios Americana jest uprawiany głównie w prefekturze Aomori. Nazywają go America Hodoimo, amerykańska fasola ziemniaczana. Rolnicy sprzedają bulwy jako regionalną specjalność na lokalnych rynkach. Firmy spożywcze przetwarzają je na mąkę, przekąski i wypieki. Japońscy producenci traktują orzech ziemny jako niszową, wysokowartościową uprawę. Akceptują pracę ręczną, ponieważ wyceniają go jako premium żywność funkcjonalną, a nie towar masowy. I to działa. Ale w Ameryce Północnej, gdzie orzech ziemny jest rodzimy, gdzie karmił całe narody, gdzie uratował angielskich kolonistów przed śmiercią głodową, pozostaje niemal całkowicie zmarginalizowany. Nie dlatego, że Amerykanie go nie jedzą. Dlatego, że infrastruktura do czerpania z niego zysków nie istnieje i żadna korporacja nie zbuduje tej infrastruktury, kiedy nie może kontrolować rośliny. Ale wiedza nie umiera całkowicie. Przetrwa na marginesach. Naukowcy z Iowa State University utrzymują jedną z niewielu aktywnych kolekcji hodowlanych orzecha ziemnego w Ameryce Północnej. Opracowali narzędzia genomowe, mapy sprzężeń oparte na transkryptomie i markery molekularne, aby przyspieszyć selekcję pod kątem cech takich jak wielkość bulw, grupowanie i odporność na choroby.
Wykonują pracę, która powinna być finansowana dekady temu na minimalnym budżecie, ponieważ rozumieją, co reprezentuje orzech ziemny. Społeczności Czirokezów w Oklahomie ponownie sadzą hopnis w plemiennych ogrodach jako część projektów suwerenności żywnościowej i odrodzenia kulturowego. Starsi, którzy pamiętają swoich dziadków gotujących orzech ziemny, uczą młodsze pokolenia, jak go uprawiać, zbierać i przygotowywać tradycyjne potrawy. Wiedza przetrwała kolonializm, przetrwała zieloną rewolucję, przetrwa korporacyjną konsolidację przemysłu nasiennego. Praktycy permakultury w całej Ameryce Północnej integrują orzech ziemny w lasach żywnościowych i systemach polikulturowych, gdzie jego wieloletnia natura i zdolność wiązania azotu są zaletami, nie problemami. Europejscy badacze rozpoczęli nawet próby uprawy orzecha ziemnego w Wielkiej Brytanii i Europie Północnej, proponując go jako odporną na klimat, wysokobiałkową roślinę korzeniową dla zrównoważonych systemów żywnościowych. Pod względem odżywczym działa. Pod względem agronomicznym to pas działa. Pod względem ekologicznym ta działa. Co nie działa, to wtłaczanie go w przemysłowy model towarowy, który dominuje w nowoczesnym rolnictwie. I to ujawnia coś kluczowego. Uprawy uprawiane dzisiaj nie są wybierane dlatego, że są najbardziej odżywcze. Nie dlatego, że są najbardziej odporne. Nie dlatego, że są najlepsze dla zdrowia gleby czy adaptacji klimatycznej. Są wybierane, ponieważ są najbardziej dochodowe dla korporacji kontrolujących rolnictwo. Uprawy wymagające corocznego zakupu nasion otrzymują finansowanie badań, uprawy potrzebujące chemicznych nakładów otrzymują dotacje rządowe. Uprawy wymagające drogich maszyn otrzymują inwestycje w infrastrukturę. Uprawy, które nie wymagają żadnej z tych rzeczy, są marginalizowane, pozbawiane finansowania i zapominane. Nawet jeśli są odżywczo lepsze, ekologicznie zdrowe i klimatycznie odporne. Orzech ziemny nie jest porażką rolnictwa. Jest aktem oskarżenia wobec systemu. Wampanoagowie wiedzieli, że ta roślina może wyżywić populację. Irokezowie wiedzieli. Czirokezi wiedzieli. Zbudowali systemy żywnościowe wokół wieloletnich, wiążących azot, niskonakładowych upraw, które współpracowały z ziemią zamiast z niej czerpać. Te systemy utrzymywały duże, zdrowe populacje przez tysiące lat. Bez wyczerpywania gleby, bez nakładów paliw kopalnych, bez korporacyjnej zależności. A potem przybyli Europejczycy z inną wizją. Roczne monokultury, zaorane pola, ogrodzona ziemia, utowarowione nasiona, scentralizowana kontrola. Ten system ostatecznie zdominował. Nie dlatego, że produkował lepszą żywność czy zdrowsze ekosystemy, dlatego, że był lepszy w koncentrowaniu bogactwa i władzy.
Orzech ziemny nie pasował, więc został odsunięty na bok. Nie wyeliminowany, to wymagałoby zbyt wiele wysiłku i przyciągnęłoby zbyt wiele uwagi. Po prostu zmarginalizowany, pozbawiony finansowania, wymazany z narracji, uczyniony niewidzialnym. Ale roślina wciąż tu jest. Wciąż rośnie dziko wzdłuż strumieni i terenów podmokłych. Wciąż produkuje 2 kg bulw bogatych w białko na roślinę każdej jesieni. Wciąż wiąże azot i poprawia glebę. I wiedza wciąż tu jest. W plemiennych społecznościach odzyskujących żywność przodków. W sieciach permakultury eksperymentujących z wieloletnimi podstawowymi uprawami. W naukowcach rozwijających narzędzia genomowe dla niedostatecznie wykorzystywanych roślin. W przydomowych ogrodnikach sadzących hopnis w lasach żywnościowych, ponieważ rozumieją, że inny rodzaj rolnictwa jest możliwy. Każda osoba, która dowiaduje się, że ta rodzima roślina przewyższa ziemniaki pod względem odżywczym, stanowi pęknięcie w korporacyjnej narracji. Każdy rolnik, który odkrywa, że orzech ziemny produkuje 6000 funtów z akra przy zerowych nakładach, reprezentuje utracony zysk dla firm nasiennych, producentów nawozów i dealerów sprzętu. Każdy ogród, w którym orzech ziemny kwitnie bez chemikaliów, jest dowodem, że model przemysłowy nie jest nieunikniony. To jest wybór. I to jest wybór, który służy korporacjom, nie jedzącym. Nie skomercjalizują orzecha ziemnego, ponieważ nie mogą go kontrolować. Nie sfinansują badań na dużą skalę, ponieważ nie ma patentu do ochrony. Nie rozwiną infrastruktury zbiorowej, ponieważ marże zysku nie uzasadniają inwestycji. Ale to nie znaczy, że orzech ziemny nie jest wartościowy. To znaczy, że system jest zaprojektowany, aby odrzucać wartość, której nie można utowarowić. Orzech ziemny działa. Zawsze działał, karmił rdzenne narody przez tysiące lat. Uratował angielskich kolonistów przed śmiercią głodową. Wciąż rośnie, wciąż produkuje, wciąż oferuje wszystko, co obiecuje nowoczesne rolnictwo. Odporność, wartość odżywczą, zrównoważony rozwój, zdrowie gleby. Jedyne, czego nie oferuje, to zysk dla Monsanto, Syngenty, John Deere i Cargill. I dlatego większość ludzi nigdy o nim nie słyszała. Historia jest prosta. Ta roślina karmi ludzi obficie i zrównoważenie, bez pytania o pozwolenie korporacji czy rządy. I właśnie dlatego chcą, żeby wszyscy zapomnieli o jej istnieniu. Ale to się nie stanie, bo teraz prawda jest widoczna. Więc oto pytanie do was. Jakie inne uprawy zostały pogrzebane przez przemysłowe rolnictwo, ponieważ nie można było ich kontrolować ani utowarowić? I jakie pokarmy jedli wasi przodkowie, które całkowicie zniknęły ze współczesnej diety?
Napiszcie swoje przemyślenia w komentarzach. Jeśli ten materiał otworzył Wam oczy na to, jak naprawdę działają systemy żywnościowe, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał Utracona Wiedza Natury. Więcej tłumionych upraw, zapomnianej wiedzy i ekonomicznych sił, które decydują o tym, co trafia na wasze talerze, a co zostaje wymazane z historii, już wkrótce. Każda łapka w górę i każde udostępnienie pomaga zachować tę wiedzę dla przyszłych pokoleń.